Witam kolegów hodowców, koleżanki hodowczynie, wszystkich sympatyków mojego kanału. O, widać, jest po locie, znowu dwa biedaki siedzą. Dwa siedzą na wolierce, a trzeci gdzieś tutaj, o, jest, tutaj siedzi. Trzeci biedaczek. Jest to czteroletni samiec. Wchodzę do gołębnika, patrzę, czteroletni samiec z Wodzisławia. Miał numer telefonu, ale po zegarach dopiero zdążyłem zadzwonić. Mówię, czterolatek, fajny w ręce. Musi być nieprzypadkowy gołąb. E, tak już sobie myślałem, że będzie śmiesznie, jak będę wypisywał numer i ten numer będę miał w telefonie, w kontaktach, i faktycznie okazało się, że samczyk jest <laughs> od mojego znajomego, kolegi z oddziału. On chyba w Wodzisławiu lotuje. W każdym razie na wodzisławskiej obrączce, a czy on w Wodzisławiu lotuje, to w sumie do końca nie wiem. Chyba tak. Wbiłem numer, patrzę, kurde, mój znajomy. No i dałem go tu wśród do młodych, tylko dlatego, że bałem się go dać do kabinki. Mówię, niech mu się coś stanie. Chciał go, żeby go wypuścił, ale ma na tyle blisko, że te piętnaście kilometrów po lotnika przyjedzie. Ja bym przynajmniej pojechał, <laughs> więc, więc będzie tu odpoczywał. Już tu chyba zażył kąpieli, pojadł. Już w ogóle widzę, że jest taki żywotniejszy niż był wcześniej, bo taki był zajechany. Może i faktycznie te parę kilometrów rano bym go wypuścił, odleciał. Ale nie daj Boże, by nie trafił. I co kolega by o mnie pomyślał, że co, że se go przywłaszczyłem. Wolę nie ryzykować po prostu. Dla mojego dobra e, wolę, żeby sobie ten kolega po tego gołębia przyjechał. E, bo po prostu boję się, że mógłby nie dolecieć. Mimo że to jest piętnaście kilometrów. Także taka, taka, o, piękny. On niebieski wygląda na filmie, a co, co bardziej śmieszne, on jest rudy. Ale widzę, że już jest żywotny. Wcześniej w gołębniku. Praktycznie wpadł z moimi gołębiami. Po moich gołębiach nagrywałem przylot też z okręgu Śląsk Południe. Pakowały się też od nich gołębie i on przyleciał nie tam mocno spóźniony, po prostu po konkursie, czy może nawet w konkursie by był, nie wiadomo. Weszedł, no nie wiem, pomylił się, może mam podobny gołębnik. Ale nagry- zacząłem nagrywać filmik, żeby właściwie zrobić podsumowanie lotu.
No, lot udany, choć wymagający dzisiaj był. Zresztą to widać po obcych, które gdzieś tam poodpadały. Mi osobiście też pojedynczych sztuk brakuje. No i tak to się składa, że co lot tam jakiejś sztuki brakuje. Po jednym, po jednym odpada i powoli gołąbków ubywa. Akurat nie jest ten sezon jakiś taki nie bezstratny. Właśnie, właśnie są pojedyncze, są pojedyncze straty. Dwa na locie, dwa na locie, cztery loty i dziesięć gołębi do tyłu. Także mniej więcej nie liczyłem ile dokładnie, ale, ale nie jest tak, że mam wszystko. Tam zacząłem loty sto osiemdziesięcioma sztukami i mam jakoś sto siedemdziesiąt tych gołębi, więc, więc yy, koło domu też akurat jeszcze przed lotami jednego trzasnął na oblocie. No i tak to wygląda. Jeśli chodzi o wynik sportowy, e, bo przerwało mi nagrywanie. Tu jak widać wanienki po kąpieli pozostawały. A Paulina wszystkim młódkom zrobiła kąpiel, także e, chętnie skorzystały z tej kąpieli. Więc jeśli chodzi o obcego, to w tym roku już drugi przypadek, kiedy wszedł do mnie gołąb od znajomego, że miałem telefon, e, który był na obrączce w, w bazie, w moim telefonie, w kontaktach. A wracając do lotu, to o tyle lot, lot udany, bo w miarę tych strat nie ma, ale wymagający. Tak jak wspomniałem, pojedyncze straty są niestety. Co do wyniku, no to taki remisowy wyszedł. Ani nie nadrobiłem, ani nie straciłem. Byli lepsi, byli gorsi. Taki uważam na remis. Chociaż trójka z Intermistrzostwa zrobiona, dość fajnie. Piątka z G M P zrobiona. E, także no ogólnie coś tam, coś tam, jakieś te drobne wyniki na tym poziomie, jak e, u mnie, jak lotuję. E, nie celuję tam na Mistrzostwo Polski, ale, ale to e, tak jak zazwyczaj wydaje mi się lot e, na tym samym poziomie, taki średni, nie ani rewelacyjny. Był drugi konkurs na oddział, więc nie udało się lotu wygrać. Pierwszy lot udało się wygrać, wyszło super. Potem drugi lot gołąb przesiedział, ale pierwszy by nie był. Na trzecim locie gołąb mi przesiedział i przegrał pierwszy konkurs. Była własne życzenie, bo był o dobrym czasie, a teraz, e, teraz nie wiem, czy jakby od razu wbił się na wlot, to byłby pierwszy. No niewiele mu zabrakło. Może by był, może by nie był, ale i tak dość szybko weszła, więc cieszy mnie, bo pokazuje, pokazuje się kilka fajnych roczniaków. E, jest narybek, który cieszy.
Narybek lepszy niż, no bardziej obiecujący niż ten, który był w latach poprzednich, tak nie zapeszając, ale, ale narybek jest fajny po tych czterech lotach. Można powiedzieć, że z rocznych jestem zadowolony. No i co? No i teraz zaczynają się poważne loty, pięćsetki, loty okręgowe, czyli startujemy od, od zera. Był live, kto był na live'ie, można mógł popatrzeć. Gołąbki dość fajne siadały. Tam nie wiem dokładnie sześćdziesiąt, między sześćdziesiąt a siedemdziesiąt konkursów na bazie jeden na pięć, czyli, czyli dwadzieścia procent. Mogło być troszkę więcej w czołówce. No tego troszkę zabrakło. A tak cały lot udany ogólnie, więc szykujemy się. Te podstawowe ptaki są w domu. Szykujemy się do, do pięćsetek. Tam martwią mnie dwa gołąbki starsze, które super latały, a jakoś się nie umią w tym roku rozkręcić. Za to kilka nowicjuszy zaś cieszy, że akurat pokazują, że chcą do drużyny dołączyć. Zobaczymy, jeśli dołączą, to będzie dobrze. To jakaś ta drużyna się wyklaruje i, i gołąbki, które mają ochotę lecieć. Także to tyle z dzisiejszego weekendu, dzisiejszej niedzieli. Szykujemy się na pięćsetkę, regenerujemy gołębie, przygotowujemy i do boju. Pozdrawiam, dobry lot, do usłyszenia.
Daj suba.
Daj suba, dajcie suba, córka podpowiada, która koło taty już się kręci i tatę zaciąga do domu. Dobry lot, do usłyszenia. O, tu jeszcze siedzą na wolierce gołąbki. Tamten niebieski, to jest on, e, akurat na aukcji charytatywnej dla Kacperka był wystawiony.
I potem pójdą spać.
E, tu jest jego kuzyn.
Mm.
To są wnuki, wnuki, e, prawnuki szaleńca, ale zimbredowane po braciach szaleńca. Takie ciemne siwki wyszły. O. Nie wiem, czemu czekają na mnie, czyżby coś do jedzenia chciały, albo wody nie mają. Mogą nie mieć wody, bo był taki upał. Więc muszę im jeszcze tutaj chyba dać wody, bo widzę, że pokazują, że na coś czekają.